Siemanko, z tej strony Esteban, to jest kolejny filmik na tym kanale i oczywiście kolejny giveaway dla Was. W dzisiejszym odcinku do wygrania macie takiego skinka, jeśli chcecie wygrać standardowe zasady, widzowie, zostawiacie łapkę w górę pod tym filmem, subskrypcję z dzwoneczkiem, komentarz oraz wbijacie pierwszy link w opisie, ponieważ przypominam Wam, jesteśmy oczywiście na Case Dropie, macie konkurs na A K ASIIMOV, zostało dwadzieścia pięć dni, ten czas szybko leci, więc serdecznie zapraszam. Wystarczy, że podacie swojego maila, wpiszecie kodzik Esteban i wpłacicie, widzowie, złotóweczkę. Złotówka to jest naprawdę bardzo mało. Oczywiście im więcej wpłacicie, tym macie większą szansę na wygranie. I na przykład wpłaci ktoś dziesięć złotych z moim kodzikiem, tutaj już wpłaciło sporo osób, więc serdecznie zapraszam. Eee, no bo im więcej osób wpłaci, im więcej jakby wpłacicie, tym droższe będą kolejne giveawaye, więc serdecznie zapraszam. No i jak wpłacicie na przykład dyszkę, to pojawi Wam się tutaj wasz procent, e, e, procent szans. No i patrzcie, jak sobie wpłacicie, klikniecie sobie tutaj doładuj konto, no to jeszcze z moim kodzikiem macie piętnaście procent opłaty, możecie płacić każdą metodą płatności, więc serdecznie wszystkich zapraszam. A my mamy dzisiaj tysiąc czterysta złotych i zostały dodane nowe skrzynki i dzisiaj się właśnie nimi zajmiemy. Lecimy od początku, skrzyneczka Winter Games, sześć złotych, pięć skrzynek, trzy dyszki, mamy dwie kosy, no i zobaczymy, czy uda się coś trafić. Zostawcie łapeczkę w górę pod tym filmikiem, bo lecimy po piętnaście koła subów. Jeśli dobijemy do końca lutego, widzowie, piętnaście koła subów, a tak planuję, że dobijemy, to będzie jeszcze jeden konkurs na kosę, bo jeśli nie wiecie, to właśnie również konkurs na kosę wystartował do końca lutego, e, także możecie sobie tam brać udział, a tutaj fajnie oddało, proficik jest. No ale otwórzmy sobie jeszcze pięć takich skrzyneczek i zobaczymy, co poleci tym razem. W ogóle wczoraj był live'ik, e, odpaliłem sobie tak dla jaj o przedłużany i nagle Tito wjechał. Mm, no ale to będziemy odrabiać na następnym live'ie, bo jeszcze tam godzinka została, po prostu musiałem już kończyć. Więc lecimy z kolejną skrzyneczką bez przedłużania, tutaj czterdzieści cztery złote, no i tutaj już mamy jedną koskę, ale za to naprawdę bardzo, bardzo fajną, chociaż tutaj nic nie oddało. No jak na razie tamta skrzynka, yy, ta pierwsza była naprawdę ok, bo tam dwa razy oddało na proficik, więc naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Tutaj, no tutaj słabiej, tutaj gorzej, zdecydowanie, więc tą skrzynkę sobie zostawmy i przejdźmy do tych droższych. Mamy dalej Snowmana za dziewięć złotych i piętnaście groszy, no aktualnie teraz jest na dworze bardzo zimno, więc no pasują idealnie te skrzynki do pogody, więc je otwieramy. No i co my tu mamy? Jest też jedna koska, ale tu już są lepsze itemki, zdecydowanie. I tu mamy siedemdziesiąt siedem złotych, a płacimy czterdzieści pięć, czyli zobaczcie, jaki kozacki profit udało się tutaj zrobić. Pięknie, pięknie, naprawdę. Oj, no tutaj zdecydowanie na przykład gorzej.
Powiem Wam szczerze, że jest naprawdę git na razie ta skrzyneczka. Otwórzmy sobie jeszcze pięć. Mamy spoko ten budżet. Oczywiście przypominam, że cały czas trwa event Holy Moly, gdzie możecie sobie zgarnąć naprawdę niesamowite skinki z mini gierek, a tutaj mamy dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, bo Guardian poleciał. No i powiem Wam szczerze, naprawdę oddaje, naprawdę ta skrzyneczka oddaje. E, no a szczególnie, że zobaczcie, ona kosztuje widzowie dziesięć złotych. Wy nie dość, że wpłacicie z moim kodem dyszkę, to możecie tą skrzynkę otworzyć. Oczywiście z moim kodem jak wpłacicie dyszkę, to macie piętnaście procent więcej, czyli jeszcze więcej macie, e, pieniążków. Macie do tego większe szanse, bo mój kodzik jest najlepszy w Polsce. I jeszcze do tego możecie zgarnąć A K Asiimova za ponad sto dwadzieścia złotych, około sto dwadzieścia złotych. No, więc serdecznie zapraszam. A tu mamy skrzyneczkę Snowball, sto trzydzieści sześć złotych za pięć. No i tu już mamy grube itemki. Tu już mamy grube itemki. Taki slater byłby bardzo, bardzo fajny. Otwieramy i dostajemy, hmm, nie wiem ile ten Big Iron, sto trzy złote, a płacimy sto trzydzieści sześć, no czyli tutaj strata. Tutaj niestety strata, ale polecimy jeszcze pięć. No i tutaj będzie jeszcze gorzej, tutaj będzie zdecydowanie jeszcze gorzej. No dobra, ostatnie pięć i przechodzimy na tą najdroższą skrzyneczkę. No i zobaczymy, czy z niej coś się uda trafić. Oczywiście zostawiamy te itemki na jakiś tam upgrader. Tutaj też będzie strata, dziewięćdziesiąt pięć złotych mamy. No i dobra, przejdźmy do najdroższej, czyli Fast Sliding czterdzieści dwa pięćdziesiąt. I tutaj mamy naprawdę spoko skiny, jest dużo, dużo itemków, lubię takie skrzynki. Także otwieramy dwieście złotych za pięć. No i lecimy z tym koksem, proszę, może coś dobrego. Jest Hyper Beast A W P, to powinien być profit. No nie, bo jest w dobrym stanie, ale jest dwieście jeden złotych, czyli dyszka do tyłu. Tragedii nie ma, tragedii nie ma, bo wiadomo, na upgraderze można to łatwo odrobić. Oj, no i tutaj już będzie na przykład duża strata, ale zostało mi jeszcze akurat na pięć, bo mamy tutaj sto dwadzieścia jeden, no to tutaj dużo. No powiem Wam szczerze, że jak na razie ta skrzynka Snowman za dyszkę chyba najlepsza, albo ta druga, albo ta druga, no bo te droższe średnio. No chociaż tutaj jest profit, ale to jest złotówka profitu, czyli tak naprawdę nic. Oczywiście za otwieranie tych skrzyneczek dostajecie również te punkciki, które albo sobie możecie zbierać, albo właśnie wydawać w różnych minigierkach. Mamy sobie te itemki, damy na razy dziesięć na fast modzik. Może akurat siądzie taka A W P-ka. Ajajaj, no było bardzo blisko. No ale niestety nie siada, więc lecimy z tutaj kolejne pięć, e, znaczy kolejne piętnaście na taki nożyk. Oj, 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 no tutaj totalnie, tutaj totalnie daleko. Ale spróbujmy jeszcze raz na razy dziesięć. No tu już troszkę drożej. Jakby to siadło, byłoby kozacko na fast modziku, ale nie, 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 nie. Tutaj case pokazuje, że totalnie chyba dzisiaj nie ma farta na jakimś tam mniejszym procencie, więc trzeba zaryzykować. dwieście osiemdziesiąt złotych razy pięć, A W P boom, lewa strona, fast mode. Nie!
Myślałem, że to doleci, myślałem, że to doleci. No i widzowie, powiem tak, trzeba polecieć all in. Szkoda, szkoda, że się nie udało. I oczywiście jak macie konto premium, możecie sobie dołączyć tutaj, bo prawie codziennie są nowe konkursy. Wystarczy, że doładujecie konto za piętnaście złotych, to jeszcze możecie tą awupkę zgarnąć. Ja sobie klikam dołącz, no i już jestem tutaj w konkursie. sześćset siedemdziesiąt pięć złotych. Dajmy sobie razy dwa, ale dajmy sobie na dwa koła. Na dwa koła. Czekajcie, razy, czekaj, razy dwa. Ej, co jest grane? Zbugował mi się, widzowie, upgrader. Odświeżmy to i lecimy jeszcze raz. Czekajcie, hop, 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 hop. Razy dwa, ale dajmy dwa tysiące. No i dobra. Taki survival knife. Dodajemy balans. trzydzieści jeden procent szans i dajmy lewo bardziej dół. Dajmy lewo dół. Upgrade'ujemy ostatni upgrade w tym odcinku. Proszę, żeby to siadło i będzie naprawdę kozacki proficik. Ale niestety nie siada i wiecie co, musimy jeszcze zrobić jedną rzecz. dwanaście czterysta mamy. Wrzućmy to wszystko do Holy Moly po prostu. No, jak nie uda się, to będzie lipa. Aha, okej, ja już użyłem, ja już użyłem i dwa razy niechcący. I oddało cashback. Więc co, widzowie, no nic. W dzisiejszym odcinku się nie udało, ale ja wam przypominam konkurs, pierwszy link w opisie, A K ASIIMOV do wygrania za złotówkę. Ja wam dziękuję za oglądanie, widzimy się w kolejnych odcinkach. No i na razie.